Siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić własne głośniki. A więc tak, będą nam potrzebne dwa kubki plastikowe, koniecznie, i jedna rurka papierowa. Może być po papierze toaletowym. A więc tak, w rurce wycinamy otwór na grubość telefonu, na długość, żeby się zmieścił w ten oto sposób głośnikiem w rurkę. Następnie w kubkach wycinamy dziury na grubość rurki, żeby się, o, zmieściła. Tak. Teraz wam pokażę. Najpierw bez głośników. Teraz z głośnikami. Także jak Państwo widzą, różnica jest, także polecam, żeby zrobić takie głośniki. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia i cześć!